Wpadnij na stronę granik.pl i zobacz na stronie, co możesz zrobić po lewej stronie. Mamy tutaj nasze logo, social media, że możecie klikać, to was przenosi na stronę. A teraz możecie zobaczyć także, jak możemy wejść na nasz kanał. Tutaj jak wejdziecie na nasz kanał, to możecie sobie tutaj oglądać nasze filmiki z YouTube'a. Także jak to ma fajnie to tak zrobione, także fajnie to są, możecie kilka tych filmów pooglądać tutaj z naszego kanału na stronie granik.pl. I tu możecie na stronie zaobserwuj mnie na Twitterze, na Twitter wam się włącza, to musicie tylko się zalogować. To jeśli macie tak zrobioną przeteleportację do strony, tutaj Facebook się coś odmówił, nie wiem, co się tutaj stało, to mniejsza z tym, ale tu możecie sobie na Instagrama sobie wejść, to wam też wszystko włączy. Na Discorda możecie dołączyć, także również się pokazuje na Discordzie bezpośrednio na stronę. Teraz zapraszam was na odcinek. Cześć, witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku, czyli ósmy odcinek naszych zdrapek. Także długo czekaliście ten tydzień czasu, żeby zacząć te zdrapki. A co my dzisiaj w programie mamy? Co to mamy? Retro kasa.
Retro kasa.
I teraz nie będę wam pokazywał komentarzy, tylko teraz będziecie je widzieli tutaj, bezpośrednio ze mojego tabletu. Witam serdecznie, życzę dużo wygranych i pozdrawiam. No, akurat tu będzie błyszcząca lampa jest, ale to tam 3 łapki zdobył. Także widzicie, teraz ja sobie będę to wszystko sprawdzał z ostatniego filmu, jak to będzie wyglądać. Czyli mamy tak, 174 wyświetleń, 22 łapki. Także dziękuję wszystkim za te zostawione łapeczki tutaj na kanale granik.pl. To ja będę mówił o kanale granik.pl, nie? Bo to lepiej mówić, nie? Dobra, czekajcie, jeszcze chwilę, momencik. Także jest z nami też Jakubek.
Siema. Drapiemy retro kasę. Zobaczymy, co dziś możemy wygrać, bo ostatni odcinku był pechowy.
No i co tam jeszcze?
Patrzymy, patrzymy. Tu tak chodzi. Jak znajdziemy symbol, diament pod warstwą ścierną i wygraj przepisany do niej kwotę. Jeśli znajdziemy, nie wiem, co to jest kwiatek, powiemy, no powiemy, czy to jest kwiatek i przypisaną kwotę pomnóż razy 2, wygrane sumują się.
Diament. Dobrze, to wpadajcie na social media na stronie granik.pl i tam możecie, jak już widzicie na początku, intro się będzie tak rozpoczynało. Z tym na razie reklamy takie przez 3 odcinki może jakoś i to będziemy skończymy. Dobra kochani, teraz zaczynamy pierwszą zdrapkę dzisiejszego programu, czyli 8. odcinek. No dobra, retro kasa, dzisiaj 4 zdrapki po 5 zł.
A przeczytałem ten opis już. Teraz drapiemy trzy symbole i zobaczymy, jakie będziemy mieli.
Dobra.
Myślę, że będzie szczęśliwe.
No.
Weź przybliż tutaj trochę do kamery, bo tam jest za daleko, to nie widać jest tak. O, takie. Będę wam tu przybliżał, robić przybliżenie i będzie lepiej się tak, teraz będzie lepiej się oglądało.
Mamy pierwsze, mamy banany.
Banany. Lubię jeść.
Worek.
Worek. No. Znowu te ciarki przychodzą.
Jabłko. Bank.
No, na bankę to by było. Co my tu mamy dalej?
Wiśnia.
Teraz możesz do góry jechać. O takie o. To będzie lepiej się oglądało. Teraz będzie lepiej się z bliska patrzało, co są za zdrapki, nie?
Złoto.
No, złoto by się przydało.
Trusk.
Truskawkę, czyli tam jest skrócone.
Podkowa.
No podkowy mi nie mamy, to podkowa nie będzie, nie?
Arbuz.
Arbuzy to też będzie. Powinna być taka piosenka, lubię arbuzy. <laughs> To nie jest taka, ale to jest chyba Lili, czy tam śpiewa.
Pik. No i tu mamy teraz.
I kot.
I teraz mamy nowość, bo możecie te zdrapki sprawdzać w automatach, jak sprawdzaliście Lotka czy Keno, czy tam w automatach, a teraz możecie sprawdzać tym kodem zdrapki.
Musisz bliżej mieć mikrofonu. No, także co, lecimy do drugiej zdrapki.
No dobra.
Bierz drugą.
Ja patrzymy, co tam będziemy mieli.
I to samo mamy.
No dobra, jedziemy.
Idziemy dalej. Retro kasa się kłania. <laughs> Wpadajcie widzowie na stronę granik.pl, tam macie po lewej stronie, że możecie sobie zobaczyć na social media wpadnąć.
Graniec.
Polubienia, wszystkie tego.
Gwiazda. Wiśnia.
Musisz bliżej mówić w mikrofon.
Dzwon. Winogrono. Trusk. Worek. Serce.
Ale to musisz do góry trochę, no.
No teraz ten do góry.
Tak. Co my tam mamy?
Safe.
A safe. I tam porze nie było ten, nie?
Podkowa.
Bank, a teraz jest tutaj ten.
I teraz jest ten kod.
Czyli ta zdrapka też nic się nie okazało. Coś nie mamy w tych ostatnich odcinkach wygrane. Co z tego co ja pamiętam, że mieliśmy tylko wygraną w czwartym odcinku.
No, chyba tak, no.
W czwartym i chyba piątym, bo piąty był ludzki.
Ludzki.
Lucyki.
Laki 7 to jest.
No i tam też mieliśmy wygrane w piątej.
Dobra, przechodzimy do trzeciej zdrapki.
Trzecia zdrapka. I co ty tam pokazujesz?
21 lat.
No 21 lat to może skończyć, ja już mam ponad więcej. No, ale nie, dostaliśmy takie coś dzisiaj, jak kupowaliśmy zdrapki.
Jest. Bo Lotek obchodzi 21 urodziny już.
Aha, czyli na takie coś na 21 dali, jo?
Tak.
A, ja myślałem, że coś takich gadżetów. Nie, nie. Nie, bo my dzisiaj kupowaliśmy zdrapki i my dostaliśmy dzisiaj taki ten.
No dobra, drapiemy dalej. Arbuz.
Graniec.
Nie, w następnym odcinku będziesz drapał monetą, nie?
Pomarańcz. Bank.
Mieciarki przychodzą.
Banknot. Pierścień. Złoto. Ananas. Cytryna. I worek.
No i nic nie mamy tutaj też wygranej. No, dobrze, widzowie, to lecimy do ostatniej zdrapki naszego dzisiejszego odcinka. Dobra, to mamy czwartą zdrapkę dzisiejszego odcinka.
To my się chyba teraz ostatnim dam szczęśliwe może. A teraz zrobimy inaczej. Tak z ciekawości sprawdzimy, ile kwoty było.
Ile kwoty, jakie kwoty? 5000 to na pewno nie. No to 30 zł. 30 zł kolejne, zobaczymy. 5 zł. O, to może 5 zł. No to damy, wątpię, że 5 zł, ale 10 zł też może być. O. 5500 zł.
500 zł by się też przydało.
No by się przydało, ale to i tak nic nie da.
180 tysięcy, nie liczę nigdy.
<laughs> To też nic się nigdy nic nie da.
15 zł.
O, szybciej na to liczę też, nie?
No, też by się przydało 500 zł.
No po raz kolejny, nie?
Nie, dobra, to już jest ten kod.
Aha.
No dobra, sprawdzamy. Nie wiem.
Odsłanie pierwszy znaczek, co tam mamy?
Safe.
No w szejfie 5000 schować to na pewno.
Podkowa. Banknot. A banknotu 30 zł nie ma jeszcze. Ja wiem, że jest 10, 20, 50, 100, 200 i 500.
No i 1000 jest też chyba, nie?
Nie, jeszcze 1000 nie ma.
Aha.
Ma być wkrótce. Truskawka była tu.
Tutaj co było? Pik.
Pik. Gwiazda.
Gwiazda i ostatnie mamy.
Koronę.
Nie, koronę my nie chcemy. Dobra, odsłaniaj tą piąteczkę. Pokazuj, co ta piąteczka miała. Czy wszystko odsłonięte?
Wszystko już.
O kurde. Jak widzicie, nasze te 21 lat <laughs> to nic nie daje, nie? W tym naszym odcinku, ale zawsze jest, aby wygrać się, jest szansa. To raz trzeba trafić, raz się nie wygra.
Co widzowie, co, lecimy do podsumowania końcowego, nie? Także lecimy. Ten tu Jakubek to tak zrobił, że szkoda gadać, dał tutaj no drapaczkę i te 21, nie? <laughs> No ale tak jak widzicie, w tym podsumowaniu końcowym
Może będzie diament? Chyba średnio.
wygraliśmy 0 złotych. Co widzowie? No te 21 lat na tego lotka to nam nic nie przenosi, nie bardziej, ale zobaczymy, co będzie później przenosić, co będziemy mieli wygrane w tym naszym z odcinków, nie? Także wpadajcie na Facebooka, na Instagrama, na Twittera, na TikToka. Tam wszystko możecie sobie znaleźć i co? Kochani, widzowie, dziękuję wam wszystkim za obecność w tego dzisiejszym odcinku. Tutaj był dla was GraNik. Także co, zdrapki po 5 zł, 4 kupione, okazały się nic nie wygrane. Co kochani, to będzie tylko 10.
To za tydzień kupimy 20 zdrapek po złotówce, może coś wtedy wygramy.
O, no, zrobimy zdrapki po złotówce w kolejnym odcinku, bo to 9. odcinek będzie już następny. Zobaczymy, co się uda nam zrobić, nie? Po prostu. A co tego, to subskrybujcie kanał, lajkujcie, bo ładnie lajkujecie te zdrapki, widzę, że fajnie je się przyjmuje. Teraz pod ostatnim odcinkiem mieliśmy 22 lajki i jeden komentarz. Tylko więcej komentujcie, moi drodzy. To będzie fajnie, żeby to będę więcej komentarzy się tu pokazywać będzie i tego nie dzisiejszym. Także dziękuję wam za dzisiejszy za spędzony w tym 8. odcinek, a za tydzień zapraszam was na odcinek 9 z tego, gdzie będziemy, może kupimy zdrapki po złotówce i zrobimy 20, ale to będzie trochę drapania, co? <laughs> No, ale dziękuję wszystkim jeszcze raz. Trzymajcie się, bye.